Czołgiem! Witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj zobaczymy sobie kontynuację bitew w trybie twierdzy pomiędzy klanem FAME i trzy X R. Bitwy te zostały rozegrane, z tego co pamiętam, dwudziestego ósmego marca, także kawałek czasu temu, także nie każdy może pamiętać te starcie. W opisie umieszczę link do pierwszej części, tu jest druga część i zaczynamy sobie od trzeciej rundy na mapie Erlenberg. Jak już widzicie po składach, wybraliśmy dość szybki team, dlatego że mamy głównie czołgi średnie, ewentualnie szybkie dwieście sześćdziesiąt, sto trzynaście. Mamy tylko pojedyncze E pięć oraz jednego F A dwieście piętnaście B. Jeśli chodzi o team przeciwny, to tutaj mamy już więcej czołgów ciężkich, e, szczególnie E pięć, nawet pojedyncze M X pięćdziesiąt B i poza tym widzimy różnicę w doborze artylerii. My wybraliśmy M pięćdziesiąt trzy, przeciwnik Conquerora G C. Jeśli chodzi o te właśnie składy, to też warto podkreślić, że my jesteśmy drużyną, która w tej rundzie się broni, broni, także mamy ten komfort, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie, e, w dalszej części bitwy. Póki co widzicie, że gram T V P-kiem i oddaję na razie strzały w dwieście sześćdziesiąt. One nie są łatwe, no ale próbuję tutaj coś zrobić. Widzimy, że na tej flance jestem tylko ja i Sanki, reszta przejechała za most i w tym momencie widzimy, że Baczytyliony idealnie łapią naszego Sankiego w boczacie i tutaj nie ma mowy w ogóle o jakiejkolwiek pomocy z mojej strony, ja tylko co mogę zrobić, to uciekać i nawet gdybym miał pociski, to oddałbym pewnie jeden, dwa strzały, a potem i tak bym musiał uciec, bo po prostu te baczaty by mnie zjadły. Także tutaj oczywiście uciekam. E, zrobię to jak najszybciej, dlatego że no baczaty już mnie podświetlają. A w tym samym czasie oczywiście toczy się bitwa na wschodniej flance. Tutaj strzelam z Outtime'a, e, nie ma możliwości na celowanie, e, byłoby to tylko jeszcze bardziej ryzykowne, także teraz chowam się w miarę możliwości za ten budynek, e, najbliżej po mojej prawej. Przyjmuję jeszcze jeden pocisk od Batchata, no ale główna walka toczy się właśnie o, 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 w tym miejscu. Widzimy, że, e, tutaj nasze S T B-ki przemieszczają się do lewej strony, do lewej strony, E pięć są ustawione tak, aby w miarę tam mieć przestrzał. No a ja sam strzelam, e, w czołgi, które przyjeżdżają od środka. Ogólnie to no nie wygląda to dobrze, dlatego że jesteśmy lekko w ogniu krzyżowym. Tutaj jeszcze moje strzały w tego Batchata. No i co? Chciałem przejechać przez most, ale widzimy, że te czołgi ciężkie mają tutaj przestrzał, więc, yy, próbuję zjechać niżej od dołu, tak aby nie złapać kolejnych pocisków. To samo robi Ricky Rolls w S T B-ku i tutaj powoli pewnie będą oni podjeżdżać pod te medy. Ja sam widzę, że no nasi potrzebują wsparcia. Te czołgi średnie teraz się na nie wysypują, e, no i trzeba pomóc naszym. Oddaję teraz pociski w dziewięćset siódemkę.
No a jak to wygląda z punktu widzenia e, ogólnie bitwy? No przegrywamy cztery zero i co gorsza, nie wygląda to dobrze, bo widzicie, że czołgi nasze średnie są teraz rozdzielone. One są po prostu w ogniu krzyżowym, otrzymują pociski od przodu, od M X pięćdziesiąt B od średniaków i w plecy od T piątek i tak dalej, także no wygląda to bardzo, bardzo źle. I tym samym tracimy już kontrolę nad tą częścią mapy. Pozostały już tylko czołgi ciężkie na dobrą sprawę, które mogą coś jeszcze wytrzymać i one i tak zaraz padną, dlatego że no, przeciwnik ma przewagę liczebną. No i oni po prostu teraz strzelają w naszych e, tutaj z lepszej pozycji, bo z góry nasi widzą głównie wieżyczki i tym samym no zaraz stracimy kolejne dwa czołgi ciężkie. Widzicie, że wynik bitwy to trzy dziesięć. No i ogólnie no nie ma za bardzo o czym gadać, no po prostu pomysł był średni. Ja sam tam oczywiście z Batchatem na tej zachodniej flance mogliśmy coś zrobić, ale to musiałoby wyglądać trochę inaczej z ustawieniem. Batchat powinien być troszeczkę bardziej ustawiony na spota, też mieć możliwość ucieczki. Ja oczywiście mogę osłaniać Batchata, ale wiadomo, że cztery pociski nie zrobią zbyt wiele. Um, tam jeszcze był taki pech, że akurat w tym momencie ja ładowałem. Także ogólnie wysłanie tak dwóch rozbitych czołgów nie wyszło dla nas najlepiej. No i poza tym oczywiście e, też te czołgi ciężkie, które mieliśmy, te czołgi średnie, one były bardzo bezpiecznie ustawione z tyłu i tym samym rozbiliśmy się. Średniaki przyjęły na siebie e, atak, a czołgi ciężkie były ustawione za średniakami, tym samym no nie przyjęły na siebie tych uszkodzeń, kiedy taka potrzeba po prostu była. To właśnie widzieliście, że tam był najpierw rząd średniaków, dopiero potem czołgi ciężkie na linii A zero, więc lipa. Lipa, lipa, bitwa faktycznie nam się tutaj nie powiodła. No i mówię, no, wysłanie dwóch średniaków to nie był najlepszy pomysł, tak rozdzielonych przynajmniej. No i te czołgi ciężkie, które były trochę według mnie za bardzo skampione w rogu. Taki oczywiście był pomysł dowódcy i tutaj nie ma co się czepiać graczy pojedynczych, no ale tak tylko mówię, jak to wyglądało. W skrócie, no pierwsza bitwa zdecydowanie przegrana. Przechodzimy do drugiej. Druga bitwa, tym razem na dość nowej dla mnie w tym trybie mapie Cichy Brzeg. Widzimy już po składach, że głównie występują czołgi średnie, szczególnie radzieckie medy. No i poza tym e, ja znowu na T V P ku. Trzeba powiedzieć tyle, że ta bitwa była grana już troszeczkę na większym, nie, może nie luzie, ale bez większego skupienia, dlatego że nikt za bardzo nie dowodził. Była to bardziej taka losowa potyczkę, jeśli chodzi o pomysł i ustawienia. No ale posta- postanowiłem, że właśnie ją też pokażę, bo no, to też dotyczy tego pojedynku na twierdzy. Widzimy, że oddajemy pojedyncze strzały w te czołgi ciężkie na środku. Jest to kwestia dobrego ustawienia czołgów średnich, które mają akurat tam przestrzał, ale że równocześnie pojawiła się komenda podjedźcie bliżej, walczcie z medami i strzelajcie w czołgi ciężkie. Ja na przykład nie do końca wiedziałem, co mam zrobić, bo strzelanie w czołgi ciężkie wydawało mi się bardzo rozsądne, ale nie chciałem też olać komendy ataku, więc no <laughs> ostatecznie nie zrobiłem nic, czyli zrobiłem najgorsze, co się da zrobić. No i w tym samym czasie widzimy, że przeciwnicy wykorzystują nalot na naszych średniakach. Jeden z naszych już nie żyje w sto czterdzieści, drugi teraz jest dobity i tracimy czołgi, tracimy. Ja oczywiście staram się dobić jedną lufę, teraz strzelam w drugą, czyli w sto czterdzieści. No i staram się teraz pomóc naszemu, który jest przewrócony. Knowing w sto czterdzieści ma pewien problem. Tak nie dałem rady mu pomóc, no i teraz może w ten sposób zobaczymy. Udaje się, udaje się. Kolega przewrócony wraca do bitwy. No ale to nie zmienia faktu, że potrzebujemy teraz większego wsparcia na tej linii. Widzimy sto czterdzieści, która teraz jest na kilka strzałów. No ja dingam się, ginie mi celowniczy, dostaję odarty i tym samym no <laughs> wpadam w lekkie zamieszanie. No i tutaj moje ostatnie strzały z tego magazynka. Zjechałem tutaj do wody dlatego, żeby właśnie nie oberwać ponownie od artylerii. Wiadomo, że tutaj w wodzie będzie trudniej strzelić arcie. Jeśli chodzi o nasze czołgi, to no my powinniśmy tutaj w miarę wyczyścić tą flankę, no ale jeśli chodzi o środek, to tutaj widzicie, że nasi zaatakowali i tym samym oj, no nie wygląda to dobrze. Środek jest bankowo przegrany. Przeciwnik ma tam po prostu przewagę, także udaje nam się wyczyścić tą linię, yy, linię dziewięć zero, ale średniaki yy, no nie wygrają bitwy z ciężkimi, ciężkie tutaj nasze już yy, po prostu padają. Został już tylko jeden gracz w sto trzynaście, Steve Jer, także no cóż, ym, ta bitwa ogólnie, no mówię, nie była już na większej koncentracji, tam poleciało kilka komend i tym samym y, część z nas nie do końca wiedziała, co zrobić. Mimo wszystko powinienem, ym, zamiast zastanawiać się, co robić i analizować rozkaz, zacząć strzelać po prostu i nie myśleć o tym, co by było gdyby, bo no tak to po prostu wyglądało na dobrą sprawę. No i poza tym też szkoda, że no właśnie tutaj O, em, tak długo zajęła nam walka z tymi medami. Czołgi ciężkie tam zaatakowały, ale to była kwestia raczej braku właśnie, em, pomysłu i spójności. No i dobra. Widzicie, że bitwa do, dobiega do końca, wynik to dziewięć dwanaście, także teoretycznie potyczka już dużo bardziej wyrównana, ale z drugiej strony wiadomo, że mamy teraz już sza-, same, e, ogryzki, ja jestem na dwa strzały, Batchat również na, e, chyba ogryzku, ile tutaj H P? siedemdziesiąt trzy do, dokładnie. O, przyjmuję jeszcze pocisk od I S siedem i tym samym, no wygląda to już bardzo, bardzo bidnie. Na plecach pojawia się sto trzynaście. Chciałem naszego w miarę tutaj ochronić od pleców, ale jak widać nic się z tego już raczej ugrać nie da. Staram się strzelać z kumuli w górną płytę sto trzynaście, nie w, um, bok, bo wiadomo, że kumule nie przybiją w boku sto trzynaście pod takim kątem, ale jak się okazało, no w ogóle to nie wyglądało tak, jak powinno. W sensie rykoszety jakoś mnie mocno zaskoczyły, tutaj jeszcze odbiłem pocisk od boku jakimś cudem. No i co? W końcu zostaje zniszczony przez Conquerora G C. No i co? Bitwa, y, kolejna przegrana. Ogólnie to mm, jestem trochę zły, ale broń Boże na to, że przegraliśmy, tylko na to, że właśnie tak wyglądały te bitwy. No, powiedziałbym najchętniej tak, że nie były te bitwy w pełni przemyślane, był trochę też rage po tej pierwszej, y, porażce na, y, Charkowie y, i cóż, nie było koncentracji taka, jaka powinna być, aby wygrać te bitwy. Nie będę tutaj ściemniał, no po prostu em, no był problem z dowodzeniem i no nikt do końca nie wiedział, jak to powinno wyglądać. I tym samym mamy taki wynik, jak sami widzicie, czyli trzy jeden dla klanu trzy X R. Także no szkoda, e, jeśli chodzi o nas, że nie graliśmy jakby w pełni sił. No i z drugiej strony przeciwnicy pokazali na pewno dobre pomysły tam na Arenbergu, te baczaty świetnie wyjechały. A jeśli chodzi o tą rundę, to medy tam dobrze kupiły czas i w tym czasie też czołgi ciężkie trzy X R, em, wytrzymał ten atak nasz, który do końca nie wiem dlaczego poszedł, bo nie mieliśmy tam nawet przewagi liczebnej. No ale co, tak właśnie to wyglądało. Słabo taktycznie, no ale no mówię jak jest, po prostu tak wtopiliśmy te rundy. Także tyle. Nie będę dalej, y, gadał o tych bitwach, bo nie ma za bardzo już o czym. Temat wyczerpany, także co pozostaje mi powiedzieć, to oczywiście to, że będę starał się komentować więcej bitew, y, z C W i z twierdz, ale raczej już nie z punktu widzenia fejmu, dlatego że em, wielu dowódców z naszego klanu nie życzy sobie właśnie, abym pokazywał, y, te bitwy, także cóż, tyle.
E, oczywiście nie każdy dowódca, ale część tak, więc po prostu będę prosił e, klany, które, z którymi gramy, właśnie o powtórki, jeśli ktoś będzie chciał, to oczywiście wyśle mi na maila i te, te bitwy pokażę, także tyle, dziękuję za uwagę, cześć.